Wesele w Kanie Galilejskiej.
Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: Nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła moja godzina? Wtedy matka jego powiedziała do sług: Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie.
Na wesele w Kanie Galilejskiej zostaje zaproszona Maryja. Józef już nie żyje. Jezus jest jeszcze na drugim planie, zaproszony jako syn Maryi. Uroczystości weselne w czasach Jezusa trwały 7 dni. Gospodarz miał obowiązek zapewnić wystarczającą ilość wina. Jego brak mógł stać się przedmiotem żartów na wiele lat. Brak wina na weselu zauważa Maryja i dyskretnie informuje Jezusa. Jezus wydaje się być obojętny. To nie ich sprawa. Są gośćmi. Ponadto nie nadeszła jeszcze Jego godzina. Godziną tą będzie tajemnica śmierci i wywyższenia, uwielbienia na krzyżu i w zmartwychwstaniu. Wówczas Jezus obdarzy ludzkość najlepszym winem. Maryja jednak ufa Synowi, wierzy w Niego. Nie prosi o żadne wyjaśnienia, ale działa. Zwraca się do sług. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie mój syn. Jest pewna, że cokolwiek powie Jezus, to będzie właściwe, optymalne, najlepsze.
Wobec zawierzenia i dyspozycyjności matki i sług Jezus czyni cud. Charyzmatem Maryi jest troskliwe, krzepiące i pełne miłości spojrzenie na cały Kościół. Spojrzenie, które uwrażliwia, pozwala dostrzegać wszystkie bolesne punkty Kościoła i jednocześnie prowadzi do Jezusa. Tam, gdzie jest Maryja, jest zawsze obecny Jezus. Maryjo, wyproś, bym zawsze czynił to, czego oczekuje ode mnie Twój Syn.